Cześć dziewczyny, nazywam się Magda Pieczonka, jestem makijażystą. Za chwilę będziecie mogły zobaczyć, jak wykonać makijaż typu smokey eye. Pokażę Wam krok po kroku, jak go zrobić, przy pomocy jakich narzędzi oraz jakich kosmetyków. Oprócz tego zdradzę Wam kilka trików, które mam nadzieję przydadzą Wam się w wykonywaniu tego typu makijażu. Serdecznie Was zapraszam. Cześć Kasiu.
Cześć.
Zaczynamy makijaż. Dzisiaj wykonamy smokey eye. Pamiętajmy o tym, aby najpierw przygotować skórę odpowiednio, czyli można zrobić peeling i dobrze ją nawilżyć. My to wcześniej z Kasią zrobiłyśmy, dlatego mm, zaczynamy od nakładania fluidu. Nałożę fluid Dior Nude u Kasi. No, wcześniej dobrałam odpowiedni odcień, co jest bardzo ważne, aby nie uzyskać efektu maski, czyli żeby się nie oddzielała twarz od, od szyi. Nałożę przy pomocy takiej gąbeczki. Jest to Beauty Blender, polecam serdecznie, ponieważ bardzo wygodnie nakłada się fluid, bardzo fajnie się on stapia ze skórą. Dzięki temu, że jest taki kształt, wszędzie dotrzemy. Nie ominiemy, odwróć troszeczkę, nie ominiemy żadnej partii. Pamiętajmy, żeby też przeciągnąć fluidem po szyi i skrzydełka nosa nie omijamy. Zostawiamy tylko czyste oko. Tutaj za chwileczkę nałożymy korektor. Teraz nałożymy korektor pod oczy. Nałożę go na górną powiekę i pod okiem. Kasiu, zamknij. Też tą gąbeczką sobie klepię. Nie nakładajmy zbyt dużo korektora, ponieważ później cień, który nałożymy, może nam się zrolować.
Tak jak mówiłam wcześniej, będzie to smokey eye, dlatego też obrysuję Ci oko czarną kredką. Kredka Lancôme, oprócz tego, że jest kredką, ma również gąbeczkę, czyli od razu można sobie yy, rozsmarować. Co zaraz zobaczycie, zrobię. Zamknij oko. Maluję teraz kreskę w górnej powiece. Nie musi ona być umalowana dokładnie, ponieważ zaraz ją będziemy rozcierały, więc tym się w ogóle nie przejmujcie. Tak jak mówiłam, gąbeczka. I rozcieramy. Wróci Kasiu troszeczkę w moją stronę, zamknij. Rozcieramy. Teraz już dzięki samej kredce stworzy nam się taki efekt przydymionego oka, ale my jeszcze się pobawimy za chwilę cieniami. Kasia, otwórz na chwilę oko. Dziewczyny, wychodźmy delikatnie poza oko. Dzięki temu go nie skrócimy. I oko będzie wyglądało na większe. Już. Teraz malujemy kredką w środku oka. Odwróć troszeczkę.
Dlaczego jest to nie pomniejszy?
Nie pomniejszy pod warunkiem, że rozetrzemy kreskę. Obrysujemy w dół, aż do samego kącika. I rozetrzemy tak, żeby tego oka nie pomniejszyć. Czyli robimy dokładnie to samo, co, co na górze. Też, dziewczyny, wychodzimy dalej niż kącik.
Teraz nakładamy cień.
Magda, masz jakiś pomysł, żeby nie odpadały mi się cienie?
Tak mam.
Mm.
Dobrą radę.
To powiedz jaką.
<laughs> Przygotowałam taki plasterek. Jest to zwykły plaster, który wycięłam w takim kształcie, aby było nam go wygodnie podkleić pod okiem.
Mhm.
Ma on tutaj fragment, który się przyklei. Ja go też wycięłam celowo, ponieważ chcemy go przykleić na niewielkiej płaszczyźnie, czyli tylko w dwóch miejscach, aby nie uszkadzać makijażu. Bardzo prosty sposób, myślę, dla wszystkich. I przyklejamy, dzięki czemu wszystko, co nam się osypie, osypie się właśnie na ten plasterek. Później go na końcu ściągniemy i przejdziemy do obrysowywania dołu. No dobrze, przystępujemy do nakładania cieni. Nałożę cień e, taką facynką, czyli gąbeczką, e, dzięki czemu on nam się lepiej przyklei e, do skóry i też nie będzie się tak obsypywał. Mm, cienie Lancome. Biorę nie ten najciemniejszy, tylko ten pośredni kolor. I zaczynam nakładać od zewnętrznego kącika, a dokładnie tak wklepywać i będę się kierowała do wewnątrz. No dobrze, teraz sobie wezmę taki okrągły pędzelek, czysty, bez żadnego cienia i sobie rozsmaruję kontur między cieniem a skórą. Teraz w tym miejscu, czyli od wewnętrznego kącika do połowy oka, dodam jasnego, dzięki czemu spojrzenie będzie bardziej świeże i będzie to oko ciężkie. Otwórz. Dobrze. I teraz w samym kąciku zewnętrznym dodam najciemniejszego cienia.
No dobrze, mamy górę. Teraz ściągam plasterki. Hmm. I nakładamy cień na całej linii dolnej rzęsy. Nakładam znowu ten pośredni kolor. Już, popatrz do góry. Pamiętajmy, dziewczyny, żeby nie omijać zewnętrznego kącika, żeby nam linia dolna połączyła się z górną.
Mhm.
No i teraz będziemy znowu rozcierać. Nadal czysty pędzelek. Obróć troszeczkę. I rozcieramy. Już. To samo robimy na drugim oku. Teraz, aby wzmocnić ten efekt, jeszcze raz przeciągnę czarną kredką w środku oka. Użyję do tego innej kredki. Będzie to kredka czarna Nuby. Popatrz do góry. Jest ona miękka i bardzo czarna. I dodam teraz tego najciemniejszego koloru na dole, delikatnie znowu rozcierając kredkę w środku. Patrz w moją stronę.
I rozcieramy. To samo robimy z drugim okiem. Dodam jeszcze troszeczkę czarnego koloru dla dziewczyn, które chcą jeszcze mocniejszy efekt uzyskać w zewnętrznym kąciku oka. Zamykam się. Jeszcze otwórz moją stronę, teraz muszę wyciąć Otwórzę sekundkę. Dobra. Patrzę, na otwartym oku widzimy, jak daleko możemy wyjść z kolorem, aby nie przesadzić. A teraz sobie wezmę drugi pędzelek, jeszcze ten większy, którym sobie porozcieram delikatnie granice. Dobra, rozcieram. No dobrze, już oko przydymiłyśmy. Teraz nałożę troszeczkę tego najjaśniejszego cienia w wewnętrznym kąciku, dzięki czemu odświeżymy trochę wzrok. Nie, daj, nie dawajmy go też za dużo. Mamy tutaj coś zabłyszczeć. Jeśli boimy się obsypywania cieni, jak malujemy dolną powiekę, zawsze możemy przypudrować sobie okolice oczu. No dobrze, przechodzimy do tuszowania rzęs. Rzęsy wytuszuję czarnym tuszem Dolce and Gabbana. To nam jeszcze wzmocni efekt. Patrz w dół, Kasiu.
Teraz dokleimy y, sztuczne kępki. Y, zrobię to na zewnętrznym kąciku oka i dojdę tylko do połowy, żeby jeszcze mocniej y, wyciągnąć efekt kociego oka. Jak widzicie, dobrze. Ja do tego y, użyję kleju innego niż ten, który dołączają zawsze do opakowania. Jest to klej Duo. Nałożę go trochę na rękę, ponieważ tak mi wygodnie. Wy możecie to zrobić na opakowaniu. No i doklejamy przy pomocy pęsetki. Delikatnie chwytamy rzęsę, koniuszek moczymy w kleju i doklejamy. Bardzo ważna rzecz, aby nie było widać tego stopnia. Otwórz, Kasiu, żeby, nie wiem, czy dziewczyny zobaczą, yy, między sztuczną rzęsą a naturalną, która jest trochę krótsza, delikatnie skrócę yy, nożyczkami sztuczną rzęsę. Zamknij w właściwą stronę.
Nie słyszałam.
Uważajmy na, <laughs> uważajmy na swoje rzęsy naturalne. Mi jest łatwiej, tak, bo robię to komuś. Sami będzie nam trudniej, ale da się. <laughs> Otwórz. I drugie to samo. I teraz przetuszuję jeszcze raz rzęsy, aby połączyć te sztuczne z naturalnymi, dzięki czemu nie będzie widać, że są doklejone. No dobrze. Rzęski na górze mamy wytuszowane. Możemy chwilkę odczekać, aby tusz wysechł, żeby nam się nie odbiły rzęsy czy tusz na górnej powiece w momencie, kiedy chcemy tuszować dół. Więc zrobię to za chwileczkę, a w tym momencie poprawię brwi. No dobrze, teraz delikatnie podmaluję brwi. Kasia ma bardzo ładne brwi, więc dużo pracy przy nich nie będzie, ale mimo wszystko delikatnie przeciągnę cieniem. Zrobię to cieniem z Inglota, to jest cień do oczu.
Mhm.
Można jak najbardziej malować nim brwi, jest jeden warunek, żeby był matowy. Nie może, nie może to być perła. Tak, ja sobie wybiorę, pomieszam dwa kolory
Jak najlepiej nabrać ten kolor?
do włosów naturalnych, do odcienia swoich włosów.
Mhm.
Przy pomocy takiego ściętego pędzelka malujemy brwi. Teraz patrz do góry, w moją stronę. Do góry. Uważajmy, żeby nie ubrudzić skóry. A jeśli to zrobimy, to nie wycierajmy tego od razu, tylko zaczekajmy, zaczekajmy aż to przeschnie i wtedy nam dużo łatwiej będzie usunąć tusz.
Czy najlepiej?
Wiesz co, można zwykłym patyczkiem higienicznym, bądź pędzelkiem yy, do cieni.
Mhm.
Teraz przypudruję twarz pudrem Clinique. Dobrze. I modelujemy twarz. Zrobię to bronzerem Lancome i takim pędzelkiem ściętym do modelowania twarzy. Kasia ma bardzo ładne kości policzkowe, więc dużo modelowania nie ma.
Jak najlepiej na wysokości kości pod.
To zależy, co chcesz uzyskać, ponieważ ciemny zawsze nam chowa, czyli w momencie, kiedy zrobimy to pod kością policzkową, będzie mocniej zarysowana kość policzkowa.
Mhm.
Teraz, żeby dodać trochę świeżości skórze, ponieważ jest zmatowiona, rozświetlę kość policzkową. Zrobię to przy pomocy Smashboxa. Przepraszam, tu masz włosy, zabiorę Ci go.
Mhm.
<laughs> Ci boczkiem.
No dobrze, przechodzimy do ostatniego etapu, czyli usta. Usta wymaluję Kasi cielistym błyszczykiem Diora, dlatego że mamy ciemne oko, więc aby już nie wzmacniać efektu makijażu, ponieważ jestem zwolenniczką albo oka, albo usta, zrobię delikatne. Jeśli chcemy optycznie powiększyć usta, możemy je najpierw obrysować cielistą konturówką, wychodząc delikatnie poza kontur ust. Nie robię tego u Kasi, ponieważ Kasia ma bardzo ładne usta i tego nie potrzebuje. Ale jeśli macie dziewczyny taką potrzebę, to, to wychodzimy delikatnie poza kontur ust. Pamiętajmy, żeby też wyglądało naturalnie, czyli nie za mocno. I Kasia gotowa.
Dziewczyny, jeśli macie jakieś uwagi, coś wam się nie podobało, chciałybyście coś zmienić lub też e, macie pomysł na inny makijaż, chciałybyście go zobaczyć w następnym odcinku, piszcie do mnie, dzwońcie, jestem tu dla was i z wami. Pozdrawiam.